Siema, witam ponownie. Dzisiaj sobie gramy znowu w C S A. A z kim? Z Kępą, przywitaj się.
Siema.
Było, nie było filmu przez prawie tydzień, ale teraz wracam z kolejnym filmem.
No wiecie, Patrykowi się nie chciało po prostu.
Nie, po prostu musiałem, musiałem inne rzeczy porobić. A ty gdzie poszedłeś?
Tak. Yy.
<laughs> Też treningi mieliśmy z, mieliśmy z Kępą, nie? Ej.
Chodź tu. I mocny wpierdziel od kobiet dostaliśmy.
Znaczy, no tak, one nie były pełnoletnie, ale jak były...
Siatę.
Ograły, on, one grały osiem lat, a my gramy pół roku, no to wiecie, jak to jest.
No ale... No ale dobra, no ale to już był jakiś obraz na to.
Dobra, ci, dobra, dobra, tam.
Mam dwa H P.
<laughs> Chodź.
Nie. I idę. Słyszę to.
Gdzie ty byłeś? Czy ty tu cały czas siedziałeś, naprawdę?
Co?
Czy ty tam cały czas siedziałeś, gdzie ja byłem?
Nie.
No to co ty robiłeś?
Zastanawiałem się.
Nad życiem?
Tak.
<laughs>
Jakie nasze życie przez szkołę jest beznadziejne.
No, w sumie trochę prawdy w tym jest, no. Ale chujowy smoke.
O Jezu!
<laughs> Wystraszyłeś się?
No. Bo ja wiedziałem o tym, że tu... A ten, a ten flash, co ja ci rzuci...
No.
rzuciłem, to dotarł do ciebie?
No, bo ja tam akurat pod, podchodziłem, to dostałem go.
O, to czyli dobrze rzuciłem.
Teraz sobie na spokojnie pójdę taktycznie.
Taktik.
Patrz, ty jesteś na B. Dobrze, podchodzę sobie banan, banana, ba, podchodzę sobie.
Ty lubisz ze mną się widać, że bawić.
Niepotrzebnie ciebie tak raszowałem.
No właśnie, na cholerę ty mnie raszujesz.
Nie wiem, wiesz z jakiej gry to jest przyzwyczajenie.
No tak, ale no, no też gramy w inną grę teraz.
Ja wiem. Już wiesz, jest takie przyzwyczajenie mocno.
No. Mamy sobie smoka. Tak. O kurwa! Nie no, zasra.
No.
Chciałem przez granata. <laughs>
Wolę tego.
Ja widzę, że wy lubicie odcinki, jak nagrywam z Kępą, bo jak sobie patrzyłem na wyświetlenie na kanał, to film
Ta, wymyślił, nie patrzył. Obstawiam.
patrzył i tam pod, pod pierwszym naszym filmem, pod pierwszym naszym...
Ma, jak, ma, masz dowód?
No mam, bo na, na, na pierwszym naszym filmie jest ponad trzydzieści wyświetleń, a na innych jest po dwadzieścia.
Teraz jest może inaczej.
Nie wiem. Ale ja pisałem, że... że widzowie lubią odcinki z tobą.
Uff. No bo jestem śmieszny, a nie jak ty.
Aha.
<laughs>
Zobaczymy, jaki śmieszny jesteś.
Dobra, lecimy.
Lecimy!
Lecimy na Szczecin.
No, coś się nie wyszło.
Gościu, co? Aż cała kanapa poleciała, bo tak się wystraszyłem. <laughs> Ale zawał.
<laughs>
Ja pierdź, nigdy więcej. Aż się spociłem.
Widzicie, jak by wystraszyć?
Spociłem się jak przy... A dobra, nic.
<laughs>
Patryk, dokończ, przy czym się tak bardzo zmęczyłem.
<clears throat> Jak przy Fortnite.
Ciekawe, na której podłożyłeś. To na A podłożyłeś.
Jeszcze się pytasz? Przecież to było logiczne, że na A, skoro na B mnie nie ma.
No ja cały czas nie stałem na B.
A gdzie byłeś? Patrzcie to.
Nie mogłeś tak.
No.
Suka bliet.
<laughs>
Lecimy. Zadam ci trochę.
A czemu akurat, tak, czemu akurat taka decyzja?
Ale że co, jaka decyzja?
Że nie poczekałeś, tylko podszedłeś bliżej?
Bo myślałem, że znów jesteś na A.
Ale jak, jak nie podłożę bomby, to nie, to nie ma, nie wiesz, gdzie ja będę jestem.
Ale wiesz, można już obstawiać.
Ech. Ty na A jest, znaczy na B.
Jesteś na A. Ja pierdziel.
Ale kijowy smoke.
Nic nie trafiłem.
No bo w ruchu mnie nie trafisz.
A wiesz, jaki to jest dźwięk?
Jaki?
No sam sobie pomyśl. Ten rytm.
Ale jak czego dźwięk?
Ten rytm tego pikania. Taki rytm, pomyśl.
Aha.
Wiesz, o co chodzi?
Nie.
E, to dowiesz się, jak podłożysz bombę. Jak ty mnie widziałeś?
No bo widziałem twoją głowę.
Aha. Mm, no.
Zobaczysz na, zobaczysz na filmie, jak wrzucę.
Dobra, zobaczę, bo nie wiem. Dziwne, dziwne, ale dobra. Trzeba słuchać tą nową piosenkę Nitro i Natsu.
Ci. Co?
Kitowa, do dupy, do wyrzucenia, tylko... Tylko Nitro tam <laughs> najlepiej pojechał. Nitro to rozpieprzył wszystko tam. Gościu, czemu ty sobie heady dajesz?
No bo jestem dobry.
W komentarzach napiszcie hashtag Patryk to cheater.
Yes, yes.
Jak dotrwaliście, o. O!
Ups. Nara! <laughs>
Gdzie tam bombę podłożysz?
Już niedługo.
Nie no.
<laughs>
Wiedziałem o tym, że ja to przegram.
<laughs> Ale, ale wiesz, <laughs> wiesz jak to śmiesznie wyglądało, że, że ty koło mnie przyleciałeś?
O, obok ciebie?
Znaczy, na, nade mną, sorry, bo się schowałem. <laughs>
Jak już zaraz koniec to. Aha. Ile jeszcze rund?
No to z pięć przynajmniej. A skąd wiedziałeś?
No bo widziałem twoją głowę.
Aha, tata.
No, widziałem twoją głowę, jak ty się wychylałeś, to cię zauważyłem.
Jeszcze ja się nie wychylałem.
Wychyli... Było cię widać, jak rzucałeś granata. Granat.
Ech.
Na filmie możesz to zauważyć.
To zobaczę. Coś nie, coś nie ma nikogo na tym A.
A coś nie wychodzi z tymi fleszami, ci powiem.
Ej, czemu cię na A nie ma?
Czemu ciebie na B nie ma? Bo ja jestem na A, a ciebie na A nie ma, to nie wiem, gdzie jesteś. A ty gdzie jesteś?
Tutaj. <laughs> Wystraszyłeś się też?
No wiesz, jak tak z dupy ktoś cię zabija, no to tak słabo bym powiedział.
Ale wystraszyłeś się czy nie?
No, a jak?
No pewnie, że tak.
Słyszałeś, co on powiedział?
Nie. Bo ja nie słyszę, co twój typo mówi.
Ej, czemu wy... Ale wiedział, wiedział, że ja tu jestem.
Wiedziałem. Pliki, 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 to. O.
Wiesz, że też jak ty będzie słychać na filmie.
Co będzie słychać?
Myślę, że tam szeptasz coś.
Ja nic nie szeptam.
Sneaky beaky lake. Sneaky beaky beaky lake.
Wiecie, jak, e, jakie Patryk chce mieć w przyszłości nazwisko?
Żadny.
I, imię? Charles Dickens.
No, no, no. Wmawiaj sobie, wmawiaj.
By, ale by pasowało.
No, było blisko, było blisko.
Dobra, teraz.
Move it, son.
Gdzie jesteś? Patryk.
No a?
A ja na B. I co teraz?
Jesteś pewien? Coś ci ten fake się nie udał.
A nie, kurde, wiedziałem to, że stoisz na A.
Ja ci tu mówię prawdę, a ty, a ty co? A skąd w ogóle przy takie wiedziałeś, że będę na A?
Ech, bo to najczęściej jesteś na A.
We're on. Throwing flashbang.
To jest chyba... No, ostatnia runda. Ostatnia runda, wiesz o tym?
These fellas are gonna regret waking up this morning. Deploying flashbang. Throwing fire.
Gdzie jesteś? Halo.
To.
Gdzie jesteś?
Ja na A. Ej, ale skąd ty wiedziałeś, że ja jestem na B?
No bo byłem na, na, początku, na początku byłem na A. Chodziłem sobie na shifcie, nie chodziłeś nigdzie. Byłem na midzie, nie było cię. Nie, nie pikowałeś, to było to logicznie, że byłeś na B.
Bingo, bango, bongo, bish, bash, bosh.
Ej, dobra, kończymy ten odcinek i idziemy grać o rangę.
Dobra, w tym odcinku to będzie na tyle. Dwie łapki w górę i równa, równa się, cicho, równa się kolejny odcinek.
Dobra, kończymy.
Nara.